Krzysztof Sarna, Śląski Sport. Witam bardzo serdecznie. Moim dzisiejszym rozmówcą będzie Michał Superlak, jeden z najnowszych nabytków GKS-u Katowice. Cześć, Michał.
Cześć, witam.
Na początku chciałbym Cię zapytać, ostatni mecz we Friedrichshafen rozegraliście praktycznie dzień przed Wielkanocą, więc można by powiedzieć, że praktycznie tego wolnego mieliście dość sporo, a jak to wygląda w praktyce te 2 miesiące po ostatnim meczu?
No, tego wolnego było bardzo dużo, więc tak naprawdę gdzieś w połowie maja zacząłem już też przygotowania tak naprawdę do tego okresu w GKS-ie i gdzieś tam staram się utrzymać w formie, no bo ta przerwa przez to, że nie weszliśmy do finału jest dłuższa niż zwykle, no ale tak to czasem bywa w sporcie i trzeba się jakoś teraz utrzymać po prostu w odpowiedniej dyspozycji, żeby zacząć sezon dobrze.
Też chciałem Cię właśnie zapytać o te indywidualne przygotowania, to trochę już też część tego, co Wam rozpisali w GKS-ie, czy te rozpiski już realizujecie, czy jednak gdzieś jeszcze na przełomie kwietnia, maja przygotowywałeś się trochę we własnym zakresie?
Nie, tak naprawdę po sezonie zrobiłem sobie 2 czy 3 tygodnie przerwy i potem już Piotrek Karlik z GKS-u tak naprawdę od samego początku mi przysyłał te rozpiski, żeby gdzieś tam to realizować i przygotowywać się do tego, co on też będzie pewnie chciał robić w sezonie, no żeby te ćwiczenia jednak już były takie, które on preferuje.
Można też powiedzieć, że trochę ten ostatni sezon w Niemczech to było takie trochę gorzkie zwieńczenie tego, co udało Ci się osiągnąć i Wam jako drużynie przez ostatnie 2 lata. Mam tutaj na myśli te 2 wicemistrzostwa.
No tak, no nie był to taki sezon na miarę nawet myślę tego, co mogliśmy pokazać, ale gdzieś no niestety te względy zdrowotne też trochę nie pomogły nam w playoffach i w tym roku gdzieś to szczęście nie było po naszej stronie, więc no tak czasem bywa w sporcie i trzeba się cieszyć z tego, że gdzieś tam mimo wszystko ten brązowy medal zdobyliśmy.
Chciałem Cię też zapytać, wakacje wakacjami, przygotowania przygotowaniami. Były też jakieś trudy może związane z przeprowadzką tutaj, w tutejsze strony?
Najtrudniejsze było chyba zapakowanie auta, bo to po 3 latach jednak z całą rodziną to nie jest takie proste, ale gdzieś tam to się udało i no udało nam się przeprowadzić, więc teraz już tak naprawdę jest ta przyjemniejsza część z mieszkania. Tak naprawdę już wszystkie przeprowadzki mamy tak naprawdę za sobą.
Ja chciałem Cię też zapytać, bo grałeś w Będzinie, więc na pewno też znasz tutaj strony zagłębiowsko-śląskie, śląsko-zagłębiowskie. Co Ci się tutaj podoba konkretnie? Masz już może jakieś takie typowe miejsca, które może też wspominasz sprzed 6 lat?
Nie, myślę, że sprzed 6 lat to nie wspominam. Nie mam jakichś takich miejsc, bo gdzieś też nie spędziliśmy tutaj na tyle dużo czasu. Przyjechaliśmy tak naprawdę na okres przygotowawczy i zaraz po sezonie stąd wyjechałem, więc nie miałem nawet jakby za bardzo czasu, żeby gdzieś tam tak naprawdę zwiedzać. Tak naprawdę najczęściej to bywaliśmy na Stawikach, bo tam można było się przejść z psami i było to blisko naszego domu. W Sosnowcu jeszcze.
Właśnie teraz też dużo ciekawych wyjazdów, tych zarówno bliższych, bo dwa takie bardzo, bardzo bliskie, kilka dalszych, ale do tego też przejdziemy.
Mhm.
Miałeś już okazję zobaczyć nową halę w Katowicach, bo ostatnio też, kiedy rywalizowałeś w Plus Lidze, no to jednak był to jeszcze obiekt na Szubienicach.
Tak, nie, w środku jeszcze nie byłem. Wiem tylko tak naprawdę, gdzie ona się znajduje, bo przejeżdżając autostradą z Wrocławia to widziałem, ale do środka nie udało mi się jeszcze wejść, bo no, też przyjechałem tak naprawdę na parę dni i zaraz potem wyjechałem na wakacje, więc ja dopiero tak naprawdę niedawno wróciłem do Katowic, więc może gdzieś teraz się uda na dniach, jak teraz tam chyba są jakieś mistrzostwa Europy czy czegoś w piłce ręcznej, więc może gdzieś tam się wybiorę, żeby zobaczyć, ale nie, na sali jeszcze nie byłem.
Tak. Powiedziałeś o wakacjach, jak one ci minęły, co w ich trakcie porabiałeś, bo też kiedy oglądałem sobie jeden z twoich ostatnich wywiadów, z ostatnich wywiadów jeszcze kiedy grałeś w projekcie Warszawa i zdobyliście też brązowy medal, to mówiłeś, że ta siatkówka plażowa też czasami, że tak kolokwialnie powiem, wchodzi.
No teraz nie, to były takie bardziej rodzinne wakacje, więc tam nie było zbytnio nawet miejsca na siatkówkę plażową, więc może gdzieś teraz się uda tutaj z chłopakami, którzy mieszkają w Katowicach, złapać na jakieś granie. A ja pojechałem tak naprawdę tak czysto, żeby trochę odpocząć tylko i gdzieś tam pobawić się w basenie z synem i z rodziną i teraz tak naprawdę już wróciliśmy i skupiam się na treningach.
GieKSa też codziennie praktycznie odsłania wasze karty, wasz skład. Powiedz, kiedy zaczynacie okres przygotowawczy?
Zaczynamy w połowie lipca, bo sezon ligowy zaczyna się w pierwszej lidze dość szybko, tam jakoś też w połowie września, więc tam mamy rozpisane chyba te 7 czy 8 tygodni wcześniej, no to tak wyjdzie gdzieś tam ten 15 lipca około bo mieliśmy, plany były jeszcze rozpoczęcia tydzień wcześniej, ale chyba z tego co wiem nie wszyscy mogli się stawić tydzień wcześniej, więc gdzieś tam zaczynamy w połowie lipca te treningi i tam zaczynamy od tych oczywiście od badań i tego wszystkiego i tam chyba 18 czy 19, jak mnie pamięć nie myli, zaczynamy już treningi.
Ja sobie wychwyciłem też takie twoje słowa w klubowym wywiadzie, że podoba ci się wizja klubu, wizja projektu na najbliższe lata. Czy to oznacza, że twoja obecność w klubie z Katowic będzie dłuższa, aniżeli tylko na ten nadchodzący sezon?
No mam taką nadzieję, ale to wszystko też pewnie zdeterminuje nasz wynik. Jeżeli nie będzie wyniku, to pewnie też gdzieś skład się będzie zmieniał, ale myślę, że mamy na tyle doświadczony i mocny skład, że powinno się powinniśmy być w stanie wywalczyć awans i mam nadzieję, że jeżeli ten awans uda się wywalczyć, to ja również zostanę w GKS-ie na dłużej niż rok.
No właśnie, bo ta walka o awans do PlusLigi to jest sformułowanie, które już teraz przed sezonem jest odmieniane przez wszystkie przypadki i na pewno wraz ze startem sezonu milion razy będziecie o to pytani.
Na pewno.
Ostatnie 2 lata, jak tak sobie prześledziłem, no to istni faworyci, Będzin, Chełm, byli o krok, pół kroku, krok, jak nie półtora przed resztą stawki. Myślisz, że przynajmniej po tym, co oficjalnie ogłoszono, jeśli chodzi o zawodników, myślisz, że wy też będziecie takim trochę koniem zaprzęgowym, który będzie, że tak powiem, o ten krok przed resztą w tym najbliższym sezonie?
Mam taką nadzieję, ale to na pewno zweryfikuje to liga i pierwsze mecze gdzieś tam pokażą, jak te zespoły grają, bo ta pierwsza liga też potrafi być bardzo wyrównana, co pokazał zeszły sezon, gdzie te zespoły tak naprawdę poza Chełmem to w półfinałach były zespoły tam od 6 do 8 czy od 5 do 7 miejsca i można się na pewno przejechać gdzieś w tych playoffach, bo to są takie dość, dość krótkie playoffy, bo to są chyba tylko dwa mecze i jeżeli się przegra pierwszy mecz u siebie, gdzieś tam zaczynając z góry tabeli, no to może być nieciekawie, więc na pewno najważniejsze będą playoffy, ale też myślę, że dobrze jest dobrze wejść w sezon, żeby gdzieś tam utrzymywać się w tej górnej części tabeli, a nie walczyć o to, żeby do tych playoffów wejść po prostu.
Chciałem cię o to później zapytać, ale to zahaczę o ten temat. Teraz śledziłeś może właśnie też wyrywkowo, co zresztą z tego, co powiedziałeś, wynika, że tak, co dzieje się właśnie w pierwszej lidze w ostatnim roku, przez ostatnie 2 lata?
Tak, tak mniej więcej mam takie pojęcie gdzieś tam, jak te zespoły wyglądały i jak grały. Gdzieś tam, no tyle, co udało mi się obejrzeć, to co było tak naprawdę na Polsacie Sport, gdzieś tam co, nie wiem, co drugi tydzień, czy jak to tam wychodziło, pokazywane, to widziałem. I tak starałem się, zresztą ja tak u nas w domu tak naprawdę zawsze leci jakiś sport, więc jak jest siatkówka w telewizji, to zawsze gdzieś tam się włączy, żeby zobaczyć i coś tam się zawsze spojrzy na każdy mecz tak naprawdę.
Właśnie jak ty samemu wspominasz pierwszą ligę, bo ostatni raz grałeś bodajże 6 lat temu w Gwardii Wrocław i wtedy ta liga doznawała też takiego rozwoju, kiedy kadra zdobyła Mistrzostwo Świata w 2018 roku i wtedy też właśnie te mecze zaczęły być trochę bardziej transmitowane właśnie na antenach Polsatu Sport. Tych transmisji pojawiało się więcej. Jak ty wspominasz sam poziom i to, co działo się jeszcze 5-6 lat temu, kiedy ty byłeś jej częścią?
Myślę, że wtedy ta liga była bardziej zróżnicowana, była taka dużo większa różnica między czołówką, wtedy to była chyba Nysa, Gdzieś tam w czołówce, nie pamiętam, co tam jeszcze było, no ale te powiedzmy czołowe cztery zespoły było czuć tą różnicę, że one mają po prostu dużo silniejsze składy i są gdzieś tam w tej walce o Plus Ligę, a reszta zespołów tak naprawdę to nie było różnicy, czy ktoś był piąty czy dziewiąty, bo z tą czwórką przegrywał tak czy siak. A teraz myślę, że z tego, co oglądałem nawet te mecze, to jest na pewno ta liga dużo bardziej wyrównana i myślę, że poziom też jest wyższy, bo coraz więcej zawodników z Plus Ligi gdzieś tam przychodzi do tej pierwszej ligi, zwłaszcza teraz przy tym zwężeniu Plus Ligi, no to gdzieś ci zawodnicy też muszą jakby troszkę zejść do tej pierwszej ligi i myślę, że poziom na pewno będzie mocny, więc musimy się przygotować na takie ciężkie, ciężkie mecze, na pewno dużo takich wyrównanych meczów i gdzieś tam nie oczekiwać tego, że dostaniemy coś za darmo, bo mamy paru zawodników z Plus Ligi.
No do tego też zaraz chciałbym przejść. Powiedz też, bo wielu siatkarzy, kiedy się ich pyta o porównanie Plus Ligi z pierwszą ligą, to zazwyczaj przede wszystkim mówią, że w Plus Lidze piłka lata szybciej, no i też naturalnie ten wachlarz umiejętności jest znacznie na pewno większy, szerszy. Czy ty zgodziłbyś się takim ze stwierdzeniem, że może pierwsza liga trochę bardziej bazuje na fizyczności, czy niekoniecznie?
Myślę, że tak. Myślę, że jest więcej takich zawodników, którzy chcą siłowo rozwiązywać tę sytuację, no bo jednak w Plus Lidze tych ogranych kadrowiczów jest naprawdę dużo i oni potrafią się w tych trudnych sytuacjach odnaleźć, bo rozwiązywali już tych sytuacji całą masę, a gdzieś w tej pierwszej lidze ci zawodnicy są trochę młodsi i czasem niektórzy z nich wierzą, że siłą po prostu rozwiążą każdy swój problem na boisku, no ale jak widać po Plus Lidze to nie zawsze trzeba szukać rozwiązań siłowych, ale to też gdzieś przychodzi chyba z doświadczeniem i z rozegranymi tymi meczami, że są różne rozwiązania i gdzieś trzeba się ich po prostu uczyć. No.
Jakie rozwiązania z reguły preferuje Michał Superlak?
Różne, ja staram się tak szukać różnych rozwiązań, żeby gdzieś zaskoczyć tych rywali, żeby nie było im za łatwo się przygotować i znaleźć jakiś jeden sposób na moją grę. Ale no wiadomo, to też zależy od przeciwnika trochę, tak? Jeżeli wiemy, że piłki, bo po co, to trzeba gdzieś szukać na tyle mocno, żeby nie dało się obronić, a są takie zespoły, gdzie czasem wystarczy przysłowiowo dać im piłkę i poczekać. I to też na pewno mecz meczowi nierówny i z każdym zespołem trzeba gdzieś przygotować się w odrębny sposób.
Ja myślę, że wracając też do zagadnienia twojego dołączenia do GKS-u, myślę, że śmiało można ten twój transfer nazywać mianem hitowego, bo jednak ostatnie twoje lata to rywalizacja w europejskich pucharach, dwa razy finał Mistrzostw Niemiec. Co takiego zawierała w sobie oferta z GKS-u, że ona była dla ciebie tak kusząca i ją zaakceptowałeś?
<laughs> No, to nie będziemy chyba się też czarować, to też chodzi o warunki finansowe i naprawdę oferta GKS-u była bardzo dobra. Do tego gdzieś rozważaliśmy właśnie powrót do Polski, bo nasz syn musi gdzieś, zaczyna szkołę i to też na pewno przeważało dość mocno, że jednak ta stabilizacja w Polsce jest nieco większa.
Szkołę.
No i gdzieś ta suma tych wszystkich czynników spowodowała, że zdecydowaliśmy się na powrót i na przeprowadzkę. Tak naprawdę GKS był najbardziej taki bezpośredni w tych rozmowach i najłatwiej było gdzieś znaleźć ten wspólny język, żeby gdzieś dogadać się na te warunki, na jakie się dogadaliśmy.
Uprzedziłeś też moje jedno pytanie, ale też bardzo szanuję, że też bezpośrednio tutaj wykładasz kawę na ławę, ale chciałbym jeszcze dopytać, pojawiły się może inne oferty też z Plus Ligi albo z zagranicy?
Takich bezpośrednich ofert to nie, ale gdzieś tam pojawiały się zapytania bo ja też dość szybko zdecydowałem się, nie chciałem czekać jakoś długo, więc jak pojawiła się oferta z GKS-u, to naprawdę szybko to zamknęliśmy i tak naprawdę to już ucięło temat, ale gdzieś tam jakieś wstępne zapytania się pojawiały, no ale tak jak mówię, nie były one na tyle konkretne jak ta z GKS-u i po prostu zdecydowaliśmy się na tą przeprowadzkę.
Ja też myślę, że dużo na pewno ci mówi nazwisko Grzegorza Pająka, który w ostatnim sezonie grał w MKS-ie Będzin, z którym też 5 lat temu grałeś w MKS-ie. Wtedy, kiedy grałeś w MKS-ie, to takim trochę bardziej nominalnym atakującym, jeżeli się nie mylę, był Rafał Faryna, ale też otrzymywałeś czasami swoje szanse od wówczas trenera Jakuba Bednaruka. I stąd też pytanie, czy mając świadomość, że najprawdopodobniej pierwszym rozgrywającym w GKS-ie, przynajmniej wedle pogłosek, będzie Grzegorz Pająk, to też trochę zaważyło w trakcie tych negocjacji, że gdzieś to ogranie już macie chociażby z treningów, czy też z kilku meczów?
Na pewno jakby cała wizja tego składu, jak rozmawiałem z Emilem, bo z Emilem też, z trenerem byłem razem w Będzinie i gdzieś po tych wstępnych rozmowach i ich planach na pewno to ułatwiło na przejście do GKS-u, bo no nie da się bez mocnego zespołu oczekiwać od tak naprawdę, nie wiem, jednego, dwóch zawodników, że wywalczą awans do Plus Ligi i uważam, że my naprawdę mamy taki mądrze zbudowany zespół, bo mamy dość szeroki skład, który gdzieś tam pozwoli nam na jakieś rotacje w składzie, czy w razie kontuzji no nie będzie jakiegoś takiego załamania, że no brakuje nam zawodnika, czy coś w ten deseń i to na pewno też pomagało. Gdzieś tam też rozmawiałem z tymi chłopakami, o których już wtedy wiedziałem, że są w kręgu zainteresowań i gdzieś tam między sobą wymienialiśmy też opinie i rozmawialiśmy na ten temat, więc to na pewno to pomogło.
A to jest też trochę tak, że przykładowo kiedy grało się przez jeden sezon 5-6 lat temu z jednym rozgrywającym i przychodzi teraz do takiej podobnej wizji, żeby znowu z nim grać, to jakieś powiedzmy schematy zagrania gdzieś w tej pamięci pozostają, czy jednak wszystko trzeba budować na nowo?
Nie, myślę, że to będzie trzeba i tak zbudować od początku, bo z kim by się nie grało 5-6 lat temu, to myślę, że to tak dużo się zmienia czasem z sezonu na sezon, że po prostu to, że się z kimś grało jeden czy dwa sezony i nawet było się w zespole, to bardziej się pamięta go jako osobę, jaki on był w szatni i tak dalej, a nie to, jak się grało, bo to nie jest aż takie. Jeżeli ma się na tyle doświadczonych zawodników, to zbudujemy to porozumienie tak czy siak, więc to nie. Bardziej myślę, że to ważniejsze jest, jakim kto był człowiekiem i jak potrafił gdzieś rozwiązywać problemy na boisku, czy poza nim i jak się z nim po prostu żyje na co dzień. To jest ważniejsze niż to, czy my pamiętamy, jak grać, czy nie. Tym to nie ma co się martwić. Sezon jest długi, więc znajdziemy dużo na pewno rozwiązań jako zespół.
Ty powiedziałeś też o Emilu Siewiorku, który w zeszłym sezonie zadebiutował jako pierwszy trener GKS-u, wówczas był w Będzinie, kiedy ty grałeś asystentem. Czego możesz się spodziewać po Emilu i jak go pamiętasz?
Ja Emila wspominam bardzo dobrze. On mimo tam jakichś personalnych problemów w tamtym czasie z dzieckiem naprawdę przychodził na treningi i dawał z siebie 100% i zawsze służył radą, jak nie było pomysłu, czy jakimś innym rozwiązaniem. I też jest taką osobą, która jest bardzo bezpośrednia, która się nie boi gdzieś tam porozmawiać, nie chodzi i nie gada pod nosem, jak to niektórzy też czasem mają w zwyczaju, i tylko po prostu przychodzi i stara się rozwiązać problem normalnie jak dorosły człowiek i nie obraża się też, jak ma się odmienne zdanie, czy gdzieś chce się poszukać innego rozwiązania niż on proponuje, to z Emilem uważam, że można tak naprawdę dojść w normalny taki sposób do porozumienia.
W samym zagadnieniu trenerów byłbyś w stanie wskazać takiego, który w twoim mniemaniu dotychczas dał ci najwięcej w twojej karierze, w twoim rozwoju?
W rozwoju najwięcej myślę, że dał mi Andrea Anastasi, bo on naprawdę przez 2 lata mnie pilnował tak naprawdę na każdym treningu, czy robię rzeczy, które on ode mnie oczekuje tak, jak powinienem i te 2 lata Siatkarsko dały mi najwięcej, ale tak jak chodzi o taką pewność siebie, to myślę, że te dwa następne lata z Markiem Lebiedewem dały mi też z kolei takiej mentalnej siły, powiedzmy, więcej, ale siatkarsko to myślę, że trener Anastasi.
Chciałem cię też zapytać, jak ty samemu zapatrujesz się na grę, bo też ostatni sezon w GKS-ie to była taka trochę częstsza rotacja na pozycji atakującego. Z początku zaczynał go Damian Domagała, z którym też będziesz dzielił tę pozycję, a później na dłuższą metę trochę wpisał się w ten skład Bartek Gomułka. I miałeś okazję śledzić to, co działo się też w ostatnim sezonie, jeśli chodzi właśnie o Katowice?
Tak, oglądałem te mecze i ja myślę, że to trzeba się cieszyć, że jest dwóch atakujących, którzy mogą gdzieś rywalizować i sobie jakoś pomagać też w czasie sezonu i w czasie treningów również, bo ja lubię rywalizować tak w takim, nie takim bezpośrednim, że będę mu kłody pod nogi rzucał czy coś, ale żeby mieć kogoś takiego na treningu, z kim można gdzieś tam spróbować, kto zdobędzie więcej punktów, czy kto będzie lepiej wyglądał na treningach, to na pewno pomaga zespołowi i to na pewno pomaga w treningach, więc właśnie do tego, o tym też mówiłem, że nasz skład jest na tyle szeroki i to też właśnie na treningach na pewno nam pomoże, bo myślę, że przez to poziom treningu będzie dużo wyższy niż tak naprawdę budując jedną silną szóstkę, która gdzieś tam powiedzmy w założeniu ma wygrać, no to gdzieś ten poziom treningów może trochę uciec w takich momentach, a przy tak szerokim i silnym składzie to myślę, że to na pewno zaprocentuje gdzieś tam w playoffach.
Właśnie, chciałem cię też zapytać, bo wiadomo, że wy jako zawodnicy na pewno też słyszycie jako jedni z pierwszych o tym, jak te sylwetki składów będą wyglądać, to też na pewno przy jakichś rozmowach tam wybrzmiewa i też właśnie słyszałem kiedyś takie jedno pytanie dziennikarza, że to jest niemożliwe, żebyście w szatniach jeszcze w trakcie sezonu nie słyszeli, jak kto odchodzi, kto przychodzi. I stąd pytanie, myślisz, że też trochę to samo pytanie, co wcześniej, bo powiedziałeś, że jednak sezon będzie długi i trzeba będzie uważać, ale myślisz, że będzie też jakiś taki bardzo zdecydowany i przekonany kandydat do tej rywalizacji o złoto jak wy, czy jednak niekoniecznie?
No myślę, że Nysa też na pewno będzie silnym zespołem, bo z tego, co tam widziałem gdzieś w tych plotkach, czy w tych już ogłoszonych transferach, to na pewno ściągają niezłych zawodników i ściągnęli też Marka jako trenera, więc na pewno oni też będą walczyć o to złoto i taki będzie ich cel, więc myślę, że jakbym miał wskazać takiego jednego głównego kandydata, wyłączając nas jakby z całej tej, to myślę, że wskazałbym Nysę.
No właśnie, też o to chciałem zapytać, powiedziałeś o Marku Lebedewie, ty powiedziałeś, że masz ten zróżnicowany wachlarz rozwiązań, zagrań, żeby nie byli w stanie cię łatwo czytać. Myślisz, że jednak trener Mark Lebedew to będzie taka osoba, która będzie miała to zadanie trochę bardziej ułatwione w odprawach?
Nie, coś wymyślimy nawet i dla niego, żeby był na coś nieprzygotowany, więc na pewno znajdziemy jakieś zagranie, którego on się też nie będzie spodziewał. Wiadomo, że na pewno no, on widział mnie przez 2 lata codziennie, no to na pewno spodziewa się, co ja mogę zrobić, ale też kwestia tego, w jakim momencie użyje się jakich zagrań i to też myślę, że nawet mimo, że ktoś zna niektóre zagrania, to jakby kwestia, kiedy się ich używa, to też może troszkę pomieszać w planie przeciwnika, więc będziemy na pewno dążyć do tego, żeby na każdego rywala być przygotowanym tak, żeby sobie poradzić.
Chciałem cię też zapytać, bo teraz tego czasu cały czas jest trochę, trochę więcej i poza tymi indywidualnymi przygotowaniami, jak jeszcze pożytkujesz ten czas?
No ja wczoraj wróciłem do Katowic, więc tak naprawdę dzisiaj zrobiłem siłownię i byliśmy na placu zabaw z synem, więc nie mam jakichś takich szczególnych rzeczy, które robię. Gdzieś tam staram się trochę jeszcze odpocząć i już wplatać coraz więcej tych treningów, więc może gdzieś uda się tą siatkówkę plażową tutaj złapać z chłopakami, więc tak naprawdę to już wygląda trochę jak w sezonie, tylko po prostu tych treningów nie są 2 dziennie, tylko 1 dziennie.
Czym interesuje się albo jakie zainteresowanie ma Michał Superlak?
Przede wszystkim sportem, głównie koszykówką i futbolem amerykańskim. Gdzieś jak jest sezon, to no koszykówki mniej, bo to wiadomo, jednak środek nocy z reguły te mecze, ale gdzieś tam śledzę wyniki i te mecze, które da się obejrzeć, są o takiej przyzwoitej gdzieś tam w niedzielę godzinie, to na pewno też oglądam i jeszcze może być do tego Formuła 1, powiedzmy. Czyli głównie sport.
Chciałbym cię dopytać, właśnie jeśli też Formuła 1, to na pewno Michał Kubica i jego ostatnie dokonania nie są obce.
Mhm. Tak, nawet gdzieś tam udało mi się trochę obejrzeć, jednak to jest wiadomo, 24 godziny to ciężko obejrzeć większość, ale tą ostatnią godzinę, gdzie jechał Robert, to też oglądałem, bo no byłem ciekawy, czy mu się uda po prostu, czy nie, więc na pewno duża, duża frajda, że Polak mógł wygrać.
Chciałbym cię jeszcze dopytać o ciebie jako zawodnika siatkówki. Masz cztery medale na swoim koncie, jeśli chodzi o dwie ekstraklasy. Ty już byś się nazwał zawodnikiem spełnionym, czy jeszcze w tobie drzemie głód dokonania czegoś wielkiego?
Nie, ja myślę, że nie nazwałbym się zawodnikiem spełnionym, bo zawód tak naprawdę No nie wiem, co by musiał osiągnąć zawodnik w wieku 30 lat, żeby nazwać się spełnionym, no to może nasi kadrowicze, którzy naprawdę wygrywają tak naprawdę większość turniejów, to może któryś z nich, ale nie, ja ciągle chcę udowadniać przede wszystkim sobie, że jestem w stanie grać jeszcze lepiej i taki mam cel.
To jest też taka trochę naturalna odpowiedź, ale zazwyczaj przynajmniej wizualizuję to sobie jako osoba, która, znaczy kiedy mamy osoby, które są młodsze i stawiają pierwsze kroki, albo też to są takie trochę bardziej młodzieńcze marzenia, to na pewno też mówimy o jakichś rzeczach namacalnych i stąd pytanie, czy ty kiedyś też może miałeś i nadal masz jakiś taki konkretny cel, który tobie przyświeca, poza tym, żeby stawać się lepszym.
Nie, nie miałem, nigdy nie stawiałem sobie takich. Wiadomo, że poza tymi celami, które stawiają nam jakby zarząd przed sezonem, to nie wybiegam dalej w przyszłość taką sportową, bo też w sporcie wiadomo, jak to jest, że szybko się może wszystko pozmieniać i po prostu staram się skupić na jakichś tam najbliższych czy meczach, czy treningach. A no wiadomo, że jakby kluby muszą stawiać jakieś założenia i do czegoś dążyć, więc tak naprawdę tylko to, co przedstawia mi sztab czy zarząd na dany sezon, to jest tak naprawdę taki mój najbliższy cel i do tego staram się dążyć.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Życzymy powodzenia w najbliższym sezonie.
Dzięki wielkie.
I zapytamy jeszcze Michała Superlaka, czego życzyć poza zdrowiem, brakiem kontuzji i awansem do PlusLigi.
Chyba tak naprawdę to są takie główne życzenia i takie najbardziej pewnie pospolite, ale no też takie jakby spełniające te wszystkie założenia, które gdzieś tam które wypełniają te założenia moje na ten sezon.